Radio eM sto siedem i sześć F M. Rozmowa poranka.
Dziś naszym gościem jest pan Radosław Malinowski, założyciel i prezes fundacji, właściwie dwóch fundacji, HAART Kenya i Fundacji HAART Poland. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wydaje się, że wakacje, że lato to nie jest dobry czas, żeby mówić o handlu ludźmi. Tymczasem często odwiedzamy różne kraje świata i nie zdajemy sobie sprawy, że tak jak my podróżujemy po świecie, tak samo niestety podróżują także handlarze ludźmi i podróżują także niewolnicy, mówiąc krótko, bo są przewożeni do różnych miejsc. Fundacja HAART Kenya działa na terenie Kenii, Fundacja HAART Poland wspomaga tę kenijską, pan jest założycielem i twórcą. Na czym to polega? Dlaczego mówimy o handlu ludźmi i o niewolnictwie dzisiaj, właściwie kiedy już na dobre mamy dwudziesty pierwszy wiek?
Dokładnie. Ja często sobie zadaję to pytanie, jak to jest możliwe, że w czasie, kiedy potrafimy latać w kosmos, dalej praktykujemy czy tolerujemy istnienie takich zjawisk jak nowoczesne niewolnictwo, bo chociaż formy zniewalania ludzi się zmieniły, już nie ma targów niewolników, nie ma takich metod, jakie istniały w średniowieczu czy w starożytności, to pamiętamy, że istota tego jest, pozostaje ta sama, a istotą jest zarabianie na czyjejś pracy, niszczenie czyjegoś życia lub czyjegoś zdrowia, aby zarobić na tym pieniądze. I tak jak to się praktykowało w, kiedyś w poprzednich wiekach, tak to się odbywa dzisiaj. To się odbywa w Afryce, tam gdzie ja pracuję, jest szczególny problem w Afryce Wschodniej, ale musimy pamiętać, że to jest problem globalny i on dotyka nas wszystkich, również Polskę, bo ten problem również istnieje w Polsce i kiedyś dotykał Polaków, teraz częściej dotyka cudzoziemców, którzy tu przyjeżdżają, więc tak szczerze powiedziawszy, nawet nie trzeba gdzieś jechać poza nasz kraj, żeby, żeby się z tym problemem styknąć. Natomiast niewątpliwie musimy pamiętać, że nie zawsze mamy tego świadomość, że ktoś z nas spotkał się z niewolnikiem, bo ta osoba często nie wygląda jak niewolnik.
No właśnie, jaki jest mechanizm zostania niewolnikiem dzisiaj? Myślę tu głównie o Kenii czy o Afryce, w której pan pracuje, chociaż myślę, że też niewolnikiem finansowym, czy no, niewolnikiem zostaje się w naszej części świata, kiedy człowiek popada w długi i musi dla kogoś pracować. Ale to jest chyba inny rodzaj niewolnictwa albo inny mechanizm zostania niewolnikiem. Porwania, czy raczej właśnie takie, taka, taka presja finansowo-życiowa? Jak to się dzieje?
Dokładnie. Znaczy, tak, żeby nie z, my zawsze stosujemy w naszej pracy definicję niewolnictwa, jaka jest w prawie międzynarodowym, ponieważ rzeczywiście no, nie wolno sobie pozwolić na dowolność i uznawać, że każdy, kto się czuje niewolnikiem, jest tym niewolnikiem, a niewolnikiem staje się osoba, która zostaje zmuszona do, do pewnych działań, zazwyczaj do pracy przymusowej, przy pomocy groźby, szantażu, przymusu, groźby fizycznej, czy nawet przy pomocy tortur lub narkotyków. I takie osoby zazwyczaj stają się niewolnikami poprzez ofertę pracy.
W przypadku dzieci ofertę edukacji, którą się składa rodzicom, one są następnie wywożone poza miejsce zamieszkania. To jest bardzo ważne, ponieważ jak one przebywają poza swoim miejscem zamieszkania, nie są w stanie prosić o pomoc. Bardzo często to jest tak daleko, że one są już w innym miejscu, gdzie nikt się nie posługuje ich językiem. Na przykład Kenijczycy są wywożeni do krajów arabskich. I tam na miejscu są oni zmuszani poprzez groźby, poprzez bicie, poprzez właśnie podawanie narkotyków do pracy przymusowej, do pracy, do wyzysku seksualnego, do, do pracy, która tak naprawdę niszczy ich zdrowie i bardzo często ich życie.
Państwo w ciągu dziesięciu lat, tak informujecie też na swojej stronie internetowej, w ciągu dziesięciu lat y, o, ocaliliście sześćset dwadzieścia osób. Nie będę pytać, czy to dużo, czy mało, bo wydaje mi się, że takie pytanie byłoby niestosowne. Każde uratowane życie to jest coś wielkiego. Zapytam raczej, czy to była, y, czy to był duży wysiłek, y, duża trudność, żeby uratować ludzi w ten sposób.
Tak, musimy pamiętać, że to statystyki mogą być bardzo zdradliwe, bo za każdą tą historią kryje się jakiś dramat, za każdą tą liczbą kryje się dramat, dlatego um, o ile liczby nie robią dużego wrażenia, to musimy pamiętać, że każda ta historia jest z reguły dramatyczna i bardzo często smutna. Um, Niestety muszę powiedzieć, że nasza praca bardzo mocno ewoluowała i to może nie wydawać się dużo, sześćset osób w trakcie, w, w ciągu dziesięciu lat, ale pamiętajmy, że o ile na początku pomagaliśmy w taki sposób punktowy, jeżeli po prostu ratowaliśmy te osoby i pomagaliśmy im wrócić, to od, od teraz ta praca z ofiarami trwa o wiele, wiele dłużej. I, i, i taki statystyczny, statystyczny czas pomocy trwa nawet do dwóch lat i, i wtedy jest ten, ta pomoc jest stała, że już ta osoba nie potrzebuje dalszej, dalszej pracy, bo chodzi przede wszystkim o to, aby tej osobie pomóc w taki sposób, żeby w przyszłości ona już sama nie potrzebowała pomocy, żeby do tego nie wracać, żeby zamknąć ten trudny i smutny rozdział w jej życiu i aby ta osoba mogła dalej prowadzić normalne życie.
Ale udaje się dotrzeć do tych osób, które są niewolnikami, czy pracują niewolniczo, dotrzeć, ocalić, odzyskać, wręcz wyzwolić w jakimś sensie?
Muszę powiedzieć, że kiedyś na początku było dla nas wyzwanie. Mieliśmy nawet jakiś taki specjalny program, siatkę osób, która nam pomagała, zresztą pracujących bardzo dużo z kościołem lokalnym. I właśnie szukaliśmy sami tych osób. Od wielu lat już tego nie robimy, bo mamy zbyt dużo ofiar, które nam przywozi na przykład policja. Ja w tej chwili w moim ośrodku, który jest takim centrum pomocy ofiarom handlu ludźmi, mamy tam ponad trzydzieści osób, mimo że nasz, taka nasze miejsce jest, nasza, nasza możliwość jest około dwudziestu pięciu osób. I to są osoby, które, którym doraźnie pomagamy, więc na chwilę obecną nie jesteśmy w stanie już szukać nowych osób.
My nie ratujemy, nie pomagamy, gdyż robią to inne instytucje, głównie policja, i my ich wspieramy poprzez kompleksową pomoc tym osobom, które zostały uratowane przez policję.
Czyli jakieś współdziałanie z władzami jest na miejscu, to znaczy nie jest tak, że policja czy państwo zupełnie nie widzi problemu, no ale potrzeba jednak, potrzeba fundacji.
Ale rzeczywiście, no musimy pamiętać, że handel ludźmi jest przestępstwem i z, z mocy prawa najbardziej zobowiązaną jest, jest, są jednostki państwa, które muszą się tym zajmować. Natomiast bardzo często policja, służby celne, służby graniczne nie są w stanie zapewnić pewnych podstawowych praw ofiarom i wtedy wchodzimy my. My prowadzimy działalność, która pomaga tym ofiarom przejść przez ten proces pomocy w sposób i skuteczny, i komfortowy. Bo proszę sobie pomyśleć, no, policja w nocy przyjeżdża do domu publicznego, gdzie są wykorzystywane kobiety i aresztuje klientów, aresztuje właściciela i pracowników tego domu publicznego. I oczywiście wtedy te kobiety, które były niewolnicami seksualnymi, powinny być zabrane do miejsca, gdzie one będą, otrzymają pomoc. No ale policja takiego miejsca nie ma. Nie ma schroniska, nie ma, nie ma miejsc, gdzie one mogą być, e, mogą, e, mogą przebywać, więc one przyjeżdżają do nas i wtedy my jako partner zaczynamy wprowadzać cały projekt pomocy. To z reguły polega na tym, że te osoby są oczywiście od razu zabierane do, do szpitala, gdzie, gdzie są prowadzone podstawowe badania. Bardzo często te osoby są w bardzo trudnym stanie fizycznym, są ofiarami bicia, poniżania, tortur, więc potrzebują od razu pomocy lekarskiej. Następnie przeprowadza się pomoc z udziałem psychologa, a jeżeli jest taka potrzeba, to również prawnika.
Państwo piszecie na swojej stronie internetowej, że y, znane są też przypadki turystów z Polski skazanych za handel Kenijkami. Mamy o sobie raczej dobre mniemanie jako o Polakach, a jednak.
No niestety, to są twarde dane, dane z, z naszych sądów, które przeprowadziły kilka spraw, gdzie tymi handlarzami byli właśnie Polacy i obawiam się, że takie przypadki będą coraz częściej. A to z tego powodu, że Polska od wielu lat zrobiła się bardzo atrakcyjnym celem wyjazdów dla Kenijczyków. Coraz więcej Kenijczyków przyjeżdża do Polski, zazwyczaj do pracy, również na studia, ale przede wszystkim do pracy. A, a taka diaspora, taka, taka wspólnota obcokrajowców właśnie z konkretnego miejsca zawsze działa jako magnes dla handlarzy, więc obawiam się, że niestety będziemy mieć coraz więcej takich przypadków, kiedy to Kenijczycy czy mieszkańcy Afryki Wschodniej, bo to nie tylko są Kenijczycy, oni przyjeżdżają do Polski tu na miejscu, stają się ofiarami tego procederu.
Państwo w ciągu ostatnich lat, ostatnich dwóch lat przeprowadzili dwie kampanie edukacyjno-fundraisingowe, zresztą we współpracy między innymi ze Stowarzyszeniem Pomoc Kościołowi w Potrzebie. Co z tych kampanii wynika? Czy my jako społeczeństwo jesteśmy i będziemy bardziej świadomi, jeśli chodzi o te problemy, i czy jesteśmy i będziemy bardziej hojni we wspomaganiu, czy powinniśmy być?
Przede wszystkim to, co z tego wynika, to jest ta wzrastająca świadomość, bo czasami my również nie, nie wiedząc, w jaki sposób przyczyniamy się do, do, do popytu na handel ludźmi, nie mówię o samym handlu ludźmi, ale czasami niechcący, nie wiedząc o tym, do tego się przyczyniamy. Poza tym bardzo ważne jest, aby każdy z nas wiedział, że taki problem istnieje i w jaki sposób na niego zareagować. A jeżeli chodzi o hojność, to naprawdę y, jesteśmy bardzo, bardzo, bardzo wyczuleni na tego typu problemy i, i wszyscy, którzy byli proszeni o wsparcie, o pomoc, nigdy nam nie odmawiali. Dwie kampanie, które przeprowadziliśmy razem z organizacją Pomoc Kościołowi w Potrzebie na Lubelszczyźnie, na Warmii, Mazurach były bardzo dobrymi kampaniami, dzięki którym udało się naprawdę uratować wiele osób na miejscu w Kenii. W tym roku zaczynamy nową kampanię, która zacznie się dokładnie trzydziestego lipca, to jest Światowy Dzień Przeciwdziałania Handlowi Ludźmi i wtedy zaczynamy kampanię z diecezją kaliską. W Kaliszu będzie wielki, będzie bardzo ważny moment w centralnym miejscu diecezji kaliskiej, czyli przy sanktuarium Świętego Józefa, gdzie będziemy mieć, prowadzić mały kiermasz, gdzie będzie można napić się afrykańskiej kawy z Kenii, gdzie będzie można właśnie posłuchać o, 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 o tym procederze i później przez całą resztę wakacji i przez jesień będziemy mieć spotkania w różnych kościołach, w różnych miejscach i przy okazji odpustów czy wielkich, dużych wydarzeń w diecezji kaliskiej będziemy mówić o tym problemie i będziemy starać się zebrać środki na to, aby jeszcze więcej osób było uratowanych.
trzydziestego lipca Międzynarodowy Dzień Przeciwdziałania Handlowi Ludźmi, osiemnastego października taki europejski dzień, więc będziemy też do tego tematu wracać. Bardzo dziękuję. Pan Radosław Malinowski, założyciel i szef Fundacji HAART Kenya i Fundacji HAART Poland. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Rozmowa poranka. Radio M sto siedem i sześć F M.